Cześć Wam, witam Was serdecznie. E, zobaczmy, jakie przesłanie na dzisiaj, kochani. Oczywiście, jak zawsze to powtarzam, czytanie nie musi i na pewno nie będzie z Wami wszystkimi rezonować. To nie jest czytanie prywatne. Jeśli macie ochotę na czytanie prywatne, to w opisie każdego filmu na dole jest do mnie mail, możecie pisać śmiało, także nie ma problemu. Te czytania są czytaniami kolektywnymi, dla ogółu, jakimiś tutaj opowieściami. I no może ktoś się tutaj odnajdzie, a no większość pewnie się nie odnajdzie. No dobrze. Ale traktujcie to też, jeżeli nie widzicie się tutaj w tych czytaniach, nie rezonują z Wami, potraktujcie to, to po prostu jako, jako rozrywkę. I, i już. Dobra. O, kochani, um, co jeszcze chciałam powiedzieć? E, oczywiście e, chciałam Wam wszystkim podziękować, że tutaj jesteście, że e, komentujecie, że wspieracie kanał. Zachęcam oczywiście do wspierania e, kanału. I dziękuję, kochani, przede wszystkim osobom, które też e, e, tutaj i piszą komentarze, i, i, i lajkują, i pokazują się tutaj na kanale, bo to jest też ważne dla zasięgów. E, dziękuję osobom, e, tym, którym stawiają kawy. E, dziękuję za wsparcie finansowe, za wpłaty na, na konto. E, bardzo po prostu to cenię, że, że to robicie i to wszystko, i że, że tutaj jesteście ze mną, też mnie motywuje do tego, żeby, żeby po prostu to robić dla Was. Dobra, okej. To jedziemy. Nie wiem, czy przełożyłam kartę, czy nie przełożyłam, już nie pamiętam, bo się rozgadałam oczywiście, ale nawet jak nie, nie przełożyłam, to nie szkodzi. To tak widocznie ma być. Dobra. Pięć kart. I zobaczmy, jaka główna energia, główna sytuacja. Ósemka monet. O, kochani, robota. <laughs> Może też robota cesarzowa się pokazuje. E, może tutaj angażowanie się w, w swoją urodę właśnie, nie wiem, <laughs> chodzenie na treningi, kosmetyczki, e, ubiór, dbanie o siebie jak najbardziej. Albo też kobieta, która no, nie wie, gdzie ręce włożyć, bo tyle ma tutaj do ogarnięcia. Też tak może być. Może matka, może przy mamie jakaś praca, trzeba być częściej, czy po prostu zajmować się, albo wy po prostu no nie wiecie, gdzie ręce tutaj włożyć. Tak, tak tutaj ta karta, w tej talii szczególnie, jak widzę tą wielość tych tutaj rąk tej kobiety, Powiem szczerze, że, e, że przydałyby mi się też czasami dwie ręce więcej, bo czasami ta karta tak e, widzę siebie, bo no ja jestem taką osobą, że wiele rzeczy robię naraz i, i dużo, i szybko, i, i chcę e, wszystko już mieć za sobą jak najszybciej i wtedy szybko działam, twor-, kombinuję i to, i to wszystko po prostu naraz, multitasking. Także e, tak jakbym widziała trochę siebie na tym obrazku. No dobra, ale tutaj może chodzić też, kochani, o pracę, o to, że tej pracy po prostu zajęć będzie dużo. Może to będzie angażowanie się w coś innego. Zaraz tutaj zobaczymy, kochani, co tutaj się pokaże. Czy to będzie angażowanie się w pracę, czy w relacje, czy w cokolwiek tutaj będzie. Zaraz zobaczymy. Dobra. Okej, As buław. Jakiś e, nowy początek, <laughs> nowa praca, nowy projekt, nowa umowa, e, nowy pomysł, czy na biznes, czy na, na, na życie chociażby. Może nowa relacja, nowy związek. Zaraz tutaj będziemy, kochani, dalej patrzeć. Wiele opcji tutaj może być. U, i rycerz e, mieczy. E, komunikacja, dążenie mm, do, no, no szybkie, szybkość też. W rycerzu mieczy jest szybkość, jest e, też takie mm, brak zastanowienia się czasami. On e, po prostu działa, e, gada, chce być, czasami tak w tej karcie czuję szybszy język ni-, niż em, głowa i <laughs> zanim się zastanowi, e, to już jest wypowiedziane. Także coś tutaj może być, może być dużo komunikacji, maili, e, wiadomości, też takie rzeczy tutaj mogą, mogą, mogą się tutaj e, pokazywać. Mhm. Okej, i dziewiątka buław. Może jest przed tym trochę takiego oporu, yy, trochę takiego, może coś tutaj przychodzi do Was nowego właśnie w tym asie, cokolwiek macie. Może ta osoba, <laughs> może ten rycerz mieczy, który jest wyga-, wygadany, wyszczekany, może trochę mówi za dużo albo no tak, w taki sposób, który Wam nie bardzo odpowiada i yy, trochę tak jakby przed tym zaangażowaniem się w to i daniem siebie w to, no to widzę troszkę takiego um, oporu, troszkę takiego um, przyglądania się może jeszcze temu. Po, dlatego, że przeszłość wasza, jakieś mieliście tutaj może już wcześniej złe doświadczenia, e, albo z takim typem osoby, albo, nie wiem, dostaliście jakieś pismo, wiadomości i znacie to już gdzieś z przeszłości, no i patrzycie na to troszkę tak um, nie do końca, <laughs> powiedziałabym, z taką otwartością na to. Mhm. Ale zmiana tutaj, okej.
Ale tutaj ma być jakaś zmiana, tutaj będzie coś nowego. Może zmiana pracy, kochani. Um, tu jest coś od losu, to jest jakieś przeznaczenie. Trochę to widzę jako może romans też z tym rycerzem mieczy, kochani. Ja bym chciała jeszcze, zanim tutaj rozłożę te karty, dopowiedzieć sobie do tej ósemki monet jedną kartę, bo to jest tutaj dla mnie ważne teraz. Okej. No. Angażowanie się, ale właśnie tak przed chwilą powiedziałam to, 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 to słowo, z dystansem, z rozwagą. Nie wchodzę w to na, na, na szybko. Na już. Przyglądam się. Może jakaś osoba pojawiła się tutaj. Bliźnięta waga wodnik, chociaż no wiecie, że znaki to, to różnie bywa. I jakiś nowy początek, jakiś... E, to się dzieje szybko. Może jakaś propozycja, może jakiś właśnie romans, flirt. I do końca powiem Wam, że nie wiecie, czy się w ogóle w to angażować, tak czy nie. Okej. Ale pokazuje się, że przyjdzie jakaś zmiana i coś trzeba będzie pozostawić. Jeżeli wiecie, że tutaj coś Wam się nie podoba, to mam wrażenie, że to po prostu zostawicie. Jeśli nie, jeśli uważacie, że to jest dobre dla... czujecie, że chcecie tego, to mam wrażenie, że w to pójdziecie. To zależy od Waszego nastawienia na to. Ja sobie jeszcze będę teraz dopowiadać karty, kochani. Jestem ciekawa. Chciałam zobaczyć tego rycerza. As monet. Kolejny as. Jakaś, on przyjdzie z czymś do Was. Jakaś, mówię, w postaci nowego projektu, w postaci nowej umowy, nowej propozycji, prezentu od jakiejś osoby. Ta osoba, czy to tutaj, ta, ta sytuacja powoduje nowy początek. Nowy początek. Rysuje się tutaj jaka, coś nowego. Coś, co, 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 gdzie trzeba działać, ale też coś, co jawi się jako jakaś korzyść. Może właśnie, nie wiem, przyjdzie ktoś z jakimś zaproszeniem, przyjdzie ktoś z nową umową, z prezentem. Ja jestem bardzo ciekawa jeszcze tutaj tych kart. Dlaczego koło fortuny? Dlaczego koło fortuny? Okej, bo mak.
Bo mag, bo działanie, bo sprawczość, bo tworzenie z tego, co mam, bo działam. Mam wrażenie, że to Ty tutaj zmieniasz energię, chcesz zmienić tą energię. Jeszcze sobie tutaj dobiorę do tego. I gwiazda. Same trzy arkana duże w tej linii, kochani. Będzie jakaś zmiana, która przynosi szczęście. Która będzie takim, ja mam wrażenie, no i gwiazda, i koło fortuny to są no, karty takie przeznaczeniowe, takie um, coś, co ma być. To jest, e, tak jak mówię, przeznaczenie, los. Los tak chce. Los chce jakiejś zmiany. Coś tutaj ma e, dojść do skutku, jakaś zmiana. D- bardzo te karty są mocne energie, kochani. I te dwa asy, takie naprawdę, tak jakbyście musieli tutaj zaangażować się w coś. I ten mag o tym też mówi. Wiecie co? Trochę to widzę jak manifestację, manifestację swoich pragnień, swoich, swoich marzeń. Coś tu się spełnia. Coś tu się spełnia, kochani. Aha, wow. Pójście, <laughs> super. E, bo to jest dobrobyt, to jest karta dojrzałości, to jest karta um, mówiąca też, że osiągamy jakiś luksus, jakąś wygodę, e, stabilizację. I w tą stronę tutaj um, idziecie, kochani. Mam wrażenie, że coś się tutaj dla Was spełnia. Wy jesteście też tutaj um, tym kreatorem tego. E, coś może manifestowaliście długo i coś tutaj nowego do Waszego życia przychodzi. Może ta osoba. I to będzie szybko. To będzie szybko. Mhm. Okej, kolejny rycerz. Zapytałam tak po cichu. Co to za nowe początki? O co chodzi? Co, to, co, co, co tutaj się zacznie nowego? Rycerz kielichów. No, osoba jakaś, która um, no, przychodzi z jakąś propozycją, z zaproszeniem, z tym nowym początkiem, może z prezentem.
No może też będzie chciała tutaj, no wiadomo, romans, flirt. No As buław to no, mocno to pokazuje. Um, no, że przychodzi po to, żeby no coś tutaj między Wami no, się za-, zadziało, że tak powiem. E, coś ognistego. Okej. Tak jakbyście Wy na początek, tak widzę, tak, e, no nie ogarniam tego. E, muszę spojrzeć na to z dystansu, bo w przeszłości znam już takie e, tutaj akcje i to nie było dla mnie dobre. I teraz no, muszę się temu przyjrzeć, czy to, jak to rzeczywiście wygląda, ale tu jest pójście w stronę, w stronę tego, co mnie tutaj zadowala, w, w stronę tego, że będzie stabilnie. Czyli jeżeli y, czuliście, że coś Wam nie gra i tak, tak, tak mogło być, bo ta karta to pokazuje, że ta przeszłość tutaj, coś tutaj się nie tak działo i no jeszcze tak do końca nie potrafię wyjść do tego, ale to wyjście będzie, bo to się tutaj pokazuje, jest wyjście z ciemności i pójście dalej. I fajnie ta karta też to przedstawia. Pójście dalej przez ten most, który prowadzi do obfitości, do słońca, do naprawdę czegoś, co jest bardzo dla nas no, korzystne, dobre, coś, co daje nam stabilizację. I to Wam powiem, kochani, że Wy to manifestowaliście. Tu była manifestacja tego z, wa- z Waszej strony. O tą dobrą zmianę, o to, żeby los Wam tutaj coś um, podesłał. Kogoś podesłał. Mocne karty, takie mówiące o tym, że tak jakby um, wszechświat zsyłał Wam teraz to, um, na, na co czekaliście. Okej. Mhm. Stara wieża się pokazuje, kochani, i ósemka buław, która mówi, że no ja tutaj bardzo tak intuicyjnie te karty widzę. E, widzę, że będziecie skoncentrowani na to, e, żeby stare legło w gruzach. I dobrze, że jest właśnie to odejście tutaj też. Wyjście z jakichś trudności, e, pójście w nowe. Jakieś stare struktury muszą tutaj upaść. I wszystko, co będziecie robić, czy jakaś komunikacja, czy jakieś rozmowy, jakieś działanie będzie skoncentrowane na to, żeby tutaj nastąpiła jakaś e, nagła e, zmiana, nagła destrukcja, ale wieża jest dla mnie takim symbolem takiego więzienia. No, w wieży siedzi księżniczka uwięziona i nie może się ruszyć. I wieża e, pokazuje, że to się burzy, że my możemy zostać przez to trochę poturbowani i no tu siniak, tam siniak, taki może emocjonalny, ale to przynosi uwolnienie, to przynosi ulgę i coś tutaj takiego, kochani, się pojawia. Dobra, okej. Ja mam ochotę jeszcze jedną tutaj kartę dobrać. Okej, jeszcze jedną. O, okej. Paso, pasuje jak ulał, kochani, pasuje jak ulał. E, po tym czymś coś, co runie i co rzeczywiście musi e, upaść, mm, przychodzi moc, nabieracie siłę, e, chęci do życia, przezwyciężacie wszystkie trudności. E, piękna karta, e, no moc, e, bardzo, bardzo lubię tą kartę i e, no, pokazuje, że e, dajesz radę, po prostu wzmacniasz się, to, to cię buduje, także czasami musi coś walnąć, wiecie, um, i przychodzi wtedy ten spokój, przychodzi ta siła, przychodzi poczucie, że, że ja mogę dużo, że, że mam tą moc, mam tą siłę, także wow, dobra, zobaczmy jeszcze kartę rady na koniec. Okej, <laughs> okay. Super. E, zabierz swoje doświadczenia, to co przeżyłaś, to co przeżyłeś, um, zapakuj to na łódź i przepłyń na drugą stronę. Zostaw to, co było, może nie tak mentalnie, chodzi mi o to, żeby po prostu pójść dalej w życiu, pójść dalej, nie tkwić w tych starych właśnie przekonaniach, w tym starym więzieniu, w tym, co Cię blokowało, w tym, co Cię gdzieś trzymało, tylko po prostu zobacz, że to miało być doświadczeniem, że to jest doświadczeniem, że moje życie jest pasmem jakichś doświadczeń i idź dalej, bo tutaj karta mówi, to będzie uzdrowione, to, to będzie uzdrowieniem Twoim, także nie stój w miejscu w życiu, tylko yy, ruszaj dalej. Wow, super. Dobra. E, kochani, mi się bardzo czytanie takie podobało. Lubię tego typu czytania. E, jestem ciekawa, jak Wy to odbierzecie. E, ja Wam oczywiście dziękuję i zapraszam na kolejne czytania. Do usłyszenia.